Witam. Dzisiaj wracam na stare śmieci, gdzie były kiedyś pola, las, z nadzieją, że znowu coś wyjdzie. No, czy coś wyjdzie, to zobaczymy. Do zobaczenia na miejscu i może i przy pierwszym dołku. Tak, rozłożyłem się, dopiero co wlazłem do lasku i już pierwszy sygnał. 79, 80. Zobaczymy. Czy to polmos wykopany. I miejmy nadzieję, że coś jakaś klamerka chyba lub coś innego. Kolejny fajny sygnał. <clears throat> 72, 73. Jest jakaś krągłość. O, to guzik. Ale chyba płaski. Jak coś będzie, to będzie zdjęcie sygnału pod drzewem na wierchu. Myślałem, że dzwonek. A to nie dzwonek, chyba dynamo stare z rowera. Tak podejrzewam. I taki kształt ma. I tu było to kółko. I się obracało. Idziemy dalej. A nigdzie garnków nie zbieram. Ale leżał tu garnek. Tak. Ale widać, że to będzie albo miedziany, albo mosiężny, bo jest taka zielona patyna. Będę go musiał zabrać. Będzie na złom. Kawał złomu będzie.
Przeskrobane. Widać, się świeci na miesiąc. No. Elegancko. Obiecujący sygnał 75, ale zobaczymy, czy taki obiecujący. No, plomba solna. Tak jest. No, nawet się opłacało kopać. Jest plomba solna. Z jakiego miasta to nie widzę. I teraz z dołku, raczej z dołka wyskoczyła łuska stara. W końcu jest jakaś pierwsza krągłość wykopana. Jest monetka. Sygnał był 51. Wyczyszczę. Zaraz się włączę, co to jest. Wyczyszczone. Jest to 10 albo 20 groszy. Ile dokładnie nie wiem, ale jest 49 Rzeczpospolita Polska. Lecimy dalej. Pogoda dzisiaj elegancka. Nie ma gorąco. Sygnał 72. Gorąco to będzie po południu. A z rana jest fajnie. Tak rzeźko. Blaszka. Co tu wiele, kurde. Ale jest głęboki dołek. Głęboki, no na wysokość dygera. Wyskoczyła blaszka. Wyczyściłem ją. Ale nic nie ma, ale widać, że to była jakaś nabijka końska. Bo są tu mocowania. Jest wypukła trochę. No. Zawsze coś wyskoczy. Sygnał 84.
A, jakiś drut miedziany. I kolejna monetka padła, ale nie wiadomo co. Spróbuję to wyczyścić, ale nie wiem, czy coś tam jeden nie pisze fenik, ale zaraz zobaczymy. Wyczyszczę i się włączę. Wyczyszczone, jest jeden fenik pruski w Szajdemonce. I teraz plomba wyskoczyła, ale co tam jest, to nie widzę. Jak będzie coś ciekawego, to wrzucę zdjęcie. Dwa sygnały w jednym dołku. Pierwszy sygnał to był polmos, ale drugi jest jakaś monetka cieniutka. Zaraz zobaczę przez lupę, ale chyba Szajdemonce coś tam troszkę widać. Za chwilę się włączę. Tak, to jest tylko już zajechane, ale jest taki zarys na jeden fenik pruski. I z tego dołka wyszedł naparstek. Kolejny do kolekcji. Wysoki sygnał 73. Znowu jakaś monetka wyszła. Znowu jakiś fenik. Zaraz się włączę. Tak, to jest kolejny fenik pruski. Szajdemonce. Tu jakiś wykopany sygnał. O, pocisk ołowiany splaszczony. Wysoki sygnał 92, 93. O, chyba już widzę. O, jakaś lądara, chyba 3 fenigi w Szajdemonce. No. W końcu coś wyszło fajnego. Trzeba się tu pokręcić. Kolejny sygnał. I obrączka gołębia.
2004 rok. Kolejna moneta wykopana. Sprawdziłem, ale chyba to będzie coś Adolfinie, bo już tak zajechane, że nic nie wiadomo, co to za monetka. Jak gorąco się robi, to się zwijać do chaty. Jeszcze zrobię podsumowanie. Tam za wiele nie było, ale coś tam jest. Przynajmniej wypad był. <laughs> Tak, krótki wypad. Ale coś powychodziło. Złomu dużo. Wychodziła plomba. To fajny orzełek tam jest. Z tej strony nie ma nic, ale jest fajny orzełek. Plomba solna, 3 fenigi. Sejdemunce, dwa razy po jednym fenigu. To czy trzy razy nawet. 5 groszy, dwa razy po 10 groszy i tu chyba coś, nie wiadomo, a tu jest jakieś PRL 49. No i naparstek. Także 2 godzinki czy 3 pochodzone i coś powychodziło. No. Jadę do domu, się gorąco zrobiło już. Klara wali. Trzeba do basenu wleźć i się chłodzić, zimne piwo pić. To do następnego, hej.